Cześć siemanko, ja jestem Miss Aga w różowych włosach. To oczywiście peruka, jakby ktoś z was jeszcze nie wiedział, ale specjalnie ją ubrałam, żeby dzisiaj, wiecie, tak ładnie wyglądać. W sensie nie twierdzę, że w czerwonych włosach nie wyglądam ładnie, ale w różowych będę tak bardziej wyglądała jak, jak ładne lalki, które dzisiaj wam pokażę. Moi drodzy, te nowe lalki to jest po prostu coś serio unikalnego.
O!
Nazywają się Unique Eyes i bardzo mają dziwne oczy. <laughs> Ciężko mi jest tutaj wam pokazać, o co w tym chodzi.
Gapisz mi się na bebech?
Ale zaraz, jak będziemy je otwierać, to zobaczycie, co tam ciekawego dzieje się z ich oczami, bo one mają taki wzrok, który cały czas się na nas patrzy. Nieważne, z jakiej strony odwrócimy lalkę, to wygląda, jakby ona się na nas patrzyła. Serio. To jest takie trochę ciekawe, a trochę też takie podejrzane. <laughs> No ale tak czy siak, takich lalek jeszcze wcześniej nie otwierałam i nie widziałam, więc bardzo, bardzo jestem ciekawa. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie zobaczyć na moim kanale więcej przeróżnych nowości laleczkowych, zabawkowych, gadżetowych, to zostawcie tutaj dużo łapek w górę i życzę wam szczęśliwego Dnia Dziecka. Wiem, że jeszcze trochę czasu do niego zostało, ale wiecie, szczęśliwego, wesołego Dnia Dziecka i mam nadzieję, że dostaniecie jakieś fajne prezenty, wymarzone prezenty. Moje spojrzenie zawsze za tobą podąża. Uuu, to brzmi trochę, jakby ktoś nas cały dzień stalkował. <laughs> Mam na dzisiejszy filmik trochę tych laleczek Unique Eyes do otwarcia, ale wydaje mi się, że chyba ta jest najbardziej taka cute, bo ma tutaj przeczaderską czapeczkę i takie różowe futerko, więc ją otwieram jako pierwszą i w ogóle jak przepięknie, zobaczcie, świeci się to pudełko. Tak hypnotizing. <laughs> A kto tutaj na nas patrzy tak spod byka? <laughs> Czy jest pani na nas obrażona? <laughs> Ej, słuchajcie, te oczy są po prostu przeczaderskie. Tutaj widzicie, lalka wygląda na taką, o, jestem cute, ale wszystko jest fajne, jest super. A jak weźmiemy tak od góry, to wygląda, jakby była serio jakaś wkurzona, no nie? Nic przed tymi lalkami się nie ukryje. Nic. <laughs> I w ogóle zobaczcie, jakie one są fajne, takie większe te laleczki. Naprawdę ładniutkie. Ciuszki też widzę, że mają tak fajnie wykonane. Zaraz ją tutaj trochę, wiecie, rozbierzemy. Zobaczymy, co ma pod spodem, bo jestem bardzo ciekawa. Ale zobaczcie sobie jeszcze, jak ona z tyłu wygląda i jakie ma przecudne baletki.
Pod tym przecudownym różowym kożuszkiem kryła się taka też odblaskowa koszuleczka różowa, różowy, pudrowy. I zobaczcie, jakie ma też modniaste spodnie. No naprawdę powiem wam, laleczki wyglądają przepięknie. I w ogóle swoją drogą ja mam bardzo podobną czapkę, taką jak ona, tylko że czarną, nie? Więc to chyba będzie moja ulubiona laleczka, ale to jeszcze zobaczymy, jak otworzymy ich więcej. Wzium! I wjeżdża kolejne pudełko, tym razem taki większy zestaw. I tutaj zobaczcie, z tyłu mamy jakby te wszystkie laleczki, które są do zebrania w tej serii i one też mają swoje imiona. I tą, którą przed chwilą otwieraliśmy, nazywa się Sofia, y, albo Sofia, może tak to powinnam przeczytać. A teraz będziemy, moi drodzy, otwierali... A, to jest, słuchajcie, ta tutaj, o! Rebeka! I jeszcze przed nami będzie Emi. O, widzę, że tutaj mamy, słuchajcie, kolejne futerko do kolekcji, tylko tutaj chyba to jest bardziej taki dłuższy płaszcz i mamy właśnie strój na zmianę, więc zaraz sobie ją przebierzemy i zobaczymy, jak będzie wyglądała. Kiedy coś nabroiliście w pokoju i myślicie, że nikt nie widział. <laughs> Nie no, słuchajcie, super są te oczy i zobaczcie, ona ma tutaj w ogóle kolor brązowy oczu. Tamta poprzednia miała niebieski i możecie też w komentarzach napisać, jaki jest wasz kolor e, źrenic. Tak, to się źrenice mówi? Chyba tak. <laughs> Ja akurat mam takie, wiecie, niebiesko-zielone, e, więc musiałabym, wiecie, tutaj dwie lalki połączyć, żeby powstał ten kolor, e, ale za to mój brat właśnie ma taki kolor dokładnie jak ta laleczka. I zobaczcie, jaki ona ma tutaj ładny warkoczyk, takie pudrowe włoski i to futerko całe tutaj tak błyszczy. Zobaczcie, jakie fajne spodenki. Nie no, super, te ciuszki tych lalek są naprawdę fajne. I jakie ma czaderskie trampeczki. I w ogóle chyba zapomniałam wam też powiedzieć, że tym lalkom właśnie można te głowy fajnie obkręcać. Można na przykład tak zrobić, <laughs> jak sowa. Z każdej strony będzie na nas spoglądać. <laughs> Rączkami też mogą, jak widzicie, tutaj ruszać. I nóżkami, więc można im tutaj po prostu jakieś fajne pozycje zrobić. Na jednej nodze to wydaje mi się, że chyba jej nie postawię. Chyba nie ma szans. Nie, no na jednej nodze bez przesady. Ale tak na dwóch nóżkach one sobie bez problemu stoją, bo mają dosyć duże, widzicie tutaj buty. Stopy mają może duże. Właśnie, ciekawe jakie mają stopy. Czekajcie. Y, czy mają też takie wielkie stopy jak te buty? <laughs> Nie mogę ściągnąć. O, dobra. Łomatko, jaka syra! Kolanie też się rusza. Ja myślałam, że nie.
O!
Ale jaja, bo tu w ogóle jakby widzicie, nie widać tego stawu. Ale on tam jest i można normalnie nogę. Ale fajnie. Oh my god, bo w łokciach się nie ruszają już. Więc od razu, wiecie, przyjęłam, że nogi też mi się nie ruszają. A tu proszę. Ale ma taką wielką syrkę, że wygląda trochę jak ta nóżka od Hobbita, no nie? <laughs> Hobbity z Władcy Pierścieni miały <laughs> takie stopy.
<laughs> Mam tutaj, słuchajcie, ten drugi look, ale powiem wam, że trochę mi ta suknia, taka wiecie, ala balowa sukienka, nie pasuje do tej jeansówki, więc może po prostu zostawię jej tutaj tą bluzeczkę i chyba to będzie lepiej wyglądało. E, mamy jeszcze, zobaczcie, inne buciki, tym razem baletki. Tararara, tarara, jestem baletnicą. <laughs> Czy ktoś z was kiedyś ćwiczył balet? Ponoć to jest bardzo ciężkie, więc jeżeli z was ktoś chodzi na takie zajęcia z baletu, to naprawdę szacun. Czekajcie jeszcze tak, o, spróbujemy od dołu. <laughs> Ale śmiesznie wygląda, widzicie to? Te oczy robią wrażenie. Tym, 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 tym. A teraz, moi drodzy, przed wami Emi, która moim zdaniem będzie mega, ultra, turbo fajnie wyglądała w tym drugim looku, bo ten tutaj, jak widzicie, jest taki, no dosyć elegancki, ale ten tutaj mega mi się podoba, no po prostu jest przeczaderski. Może nawet jakieś wezmę na przykład te buty od tej lalki i, i to też będzie wtedy fajnie pasowało, wiecie? Wiecie, wiecie o co chodzi. E, Tutaj tym razem laleczka ma zielone oczy e, i to chyba wszystkie są kolory, no nie? Oczu. Bo fioletowych oczu chyba nie ma! Ula la la la, moi drodzy, zobaczcie na tą piękność! Powiem wam, że mi jej włosy podobają się najbardziej. Są takie aksamitne, ładne, blond, mięciutkie, no przecudna jest po prostu. I zobaczcie jeszcze, jakie ma fajne kalosze! Sama bym takie chciała mieć, bo czasami, powiem wam, kalosze są przydatne, no nie? Jak pada deszcz. <laughs> I trzeba gdzieś wyjść i jest dużo błota. Powiem wam, że mając taką lalkę i na przykład, wiecie, ustawiając ją sobie gdzieś na półce, można niezłego pranka komuś zrobić, bo wiecie, przeważnie y, człowiek y, jakiś, wiecie, obcy, co przychodzi do waszego pokoju, nie wiem, jakaś tam koleżanka czy ktoś, e, nie ogarnie tego, że lalka, wiecie, ma takie jakby, nie wiem, ruchome oczy czy coś takiego, nie wiem, jak to w ogóle wytłumaczyć. I czajcie, że tą lalkę ustawiacie gdzieś na półce i, i wiecie, ktoś się na nią spojrzy, z nieważne z jakiej perspektywy, i wygląda, jakby ona się na nas patrzyła. <laughs> I możecie wtedy na przykład, wiecie, sprankować, że nie wiem, ta lalka żyje, albo na przykład ma kamerę w oczach. <laughs> Super to wygląda, ale najbardziej mi się podoba, jak one patrzą na nas tak spod byka. Mmm, co tam narobiłaś dzisiaj? Lekcje nieodrobione? No i co? Jak wam się teraz podoba laleczka w takiej wersji, bardziej luzackiej, bym powiedziała? Taka, wiecie, bardziej ziomalka, ale tutaj jakieś baletki, tak trochę bardziej dziewczęco. No nie wiem, dużo bardziej mi się podoba niż w tej poprzedniej stylizacji, bo przeczaderska jest, słuchajcie, ta kurteczka. Zresztą te dżinsy też są przeczaderskie, I jak wam się podoba? Mam nadzieję, że wam się podoba, bo jak się wam nie spodoba, to Lalencja będzie bardzo zła i spojrzy się na was spod byka. Pokażę wam jeszcze teraz z bliska e, kolejne zestawy, ale ich już e, dzisiaj otwierać nie będę. Raczej sobie je zostawię, słuchajcie, w tych pudełkach, żeby sobie ładnie później je, wiecie, ustawić e, na moim regale, bo te pudełka są ładne, no nie? A szkoda mi jest ich po prostu wyrzucać, bo tak się ładnie świecą. E, więc tutaj mamy jeszcze tą e, brązowowłosą, niebiesko-oczą, y, niebiesko-oczą? O co ja gadam? <laughs> Niebiesko-oką <laughs> dziewoję, y, tą, którą pierwszą otwieraliśmy, o tutaj, tylko tu jest właśnie większy zestaw, też ma, zobaczcie, kalosze, ale różowe i tu ma taką fajną, y, długą bluzę. Ja uwielbiam takie, słuchajcie, długie bluzy, nie wiem, po prostu są bardzo wygodne i, i nery nie marzną, no nie? <laughs> Dobra, tu jeszcze mamy, słuchajcie, kolejną, tą z tymi pastelowymi pasemkami. Jej tutaj strój też jest taki, no, trochę elegancki. Tutaj pod spodem też ma jakąś bluzeczkę, taką srebrną, tu jakaś sukieneczka, płaszczyk taki różowy, wygląda trochę jak przeciwdeszczowy. Aga nie czuje, że rymuje. A tą laleczkę to już widzieliście cały czas w tle tak naprawdę. Ona ma, jak widzicie, taki dłuższy jeansowy płaszczyk i powiem wam, bardzo mi się to podoba, że te laleczki mają naprawdę różne stroje, że jest tego całkiem sporo, więc jak już wiecie, uzbiera nam się kilka lalek, to można zrobić tutaj niezły pokaz mody, no nie? No, jak któraś, wiecie, nie wygra, to się spojrzy tak na nas spod byka. Ale ona wygląda, ja cię kręcę. Jakby serio była na nas zła. <laughs> A tak już jestem o milutka. A tak, mm, co ty kombinujesz? Co ty kombinujesz? <laughs> Nie no, te oczy to na mnie będą cały czas robiły wrażenie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Napiszcie koniecznie w komentarzach, która z laleczek podoba wam się najbardziej. I widzimy się niedługo w kolejnym filmiku. I, i łapki w górę zostawiajcie. Łapki w górę, łapki w górę. Pa, pa!